Witam Państwa ponownie. Kiedy zastanawiamy się nad sensem tego świata, najtrudniej odpowiedzieć nam na pytanie, jak to możliwe, że kochający Bóg dopuszcza tak wiele cierpień i nieszczęść. Wojny, głód, nędza i epidemie, jak również cierpienie i niedostatek poszczególnych osób, czego przykładem może być choćby historia bohatera naszej dzisiejszej audycji. Od urodzenia musiał zmagać się z przeciwnościami losu, a jednak zaznał szczęścia i nauczył się cieszyć z własnego istnienia, odkąd jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
No, nareszcie. Cieszę się, że pani się obudziła. Jak się czujemy, pani Hudson?
Dobrze.
A co z dzieckiem, doktorze?
Macie syna.
Słyszałaś, kochanie, mamy syna.
A mogłabym go zobaczyć? Mogę teraz?
Obawiam się, że jest pewien problem.
Jaki? Coś z nim nie tak?
Urodził się dość poważnie upośledzony.
To znaczy?
Nie ma rąk.
Nie, nie ma rąk?
I ma tylko jedną nogę, prawą, ale i ona kończy się na wysokości kolana, a właściwie tam, gdzie powinno być kolano, a zamiast niego jest stopa.
Dlaczego się taki urodził?
Czy myśli pan, że to z powodu tej operacji, którą miałam, kiedy przypuszczano, że to jest ciąża pozamaciczna?
Nie wiemy. Jesteśmy tak samo wstrząśnięci jak państwo.
Chcę go zobaczyć.
Jest pani tego pewna? No, w takim razie proszę się przygotować. Poproszę pielęgniarkę, żeby go przyniosła.
Bez rąk? Peggy, jak on sobie poradzi?
Nigdy nie będzie zdolny do samodzielnego życia.
Oczywiście, że nie.
Jeżeli państwo chcą, możemy go umieścić w specjalistycznym ośrodku dla upośledzonych dzieci.
Jak to? Niby dlaczego?
Nie wiadomo, czy będzie potrafił się z wami komunikować. Natomiast na pewno nigdy nie będzie w stanie sam jeść, ubrać się, a tym bardziej pracować. Będziecie musieli zajmować się nim do końca życia.
To przecież jest nasz syn. Pojedzie z nami do domu.
Dobrze, proszę o to. Siostro, niech pani na chwilę zostawi dziecko z mamą. Proszę to przemyśleć. Jutro do tego wrócimy.
John, on jest Cudowny.
Dlaczego akurat nam się to przytrafiło?
Ale to nie ma znaczenia. Ty popatrz na niego. On jest naszym synem.
Zobacz. Tu po lewej stronie też coś ma, jakby stópkę z dwoma paluszkami.
Biedactwo.
Skąd mu przyszło do głowy, że moglibyśmy go porzucić?
Nie wiem, ale zaraz zabieram go do domu.
Dziś wielu ludzi uważa, że w przypadku, kiedy dziecko nie rozwija się prawidłowo, dopuszczalne jest przerwanie ciąży. Na szczęście nie dotyczy to rodziców z naszej dzisiejszej historii. Przyjęli nowonarodzone dziecko tak, jakby było doskonałe, a ta ich mądra, odważna postawa została nagrodzona. Droga, którą obrali, nie była łatwa i czekało ich wiele trudności. Ale dzisiaj Johnny Hudson chce nam wszystkim powiedzieć, że było warto. Jego przejmująca, prawdziwa historia już teraz w Wyzwolonym.
Urodziłem się 30 września 1977 roku w Baltimore w stanie Maryland. Ojciec był przedsiębiorcą, a mama prowadziła dom. Miałem siostrę Becky, starszą o 4 lata. Wbrew przewidywaniom lekarzy w domu świetnie się rozwijałem.
John! Popatrz, on siada! Mówiłam ci, że tak będzie.
Jak on to robi?
Tak jak może. Używa tej jednej nogi, którą ma, a ta maleńka stópka po lewej stronie pozwala utrzymać mu równowagę.
Rwie się chłopak do życia, nie ma dwóch zdań.
A jaki on jest inteligentny?
I popatrz, jak się uśmiecha. Co za czaruś.
Nie będzie umiał sam jeść, zobaczymy i to całkiem niedługo.
A niby jakim cudem.
Widziałeś, jak ssie swoje paluszki, jak każde małe dziecko, tylko że on ssie palce u stópki i chwyta nimi różne przedmioty. Popatrz, popatrz, jak złapał mój palec.
Faktycznie.
On jest nadzwyczajny, John.
Uczyłem się coraz to nowych rzeczy, co było możliwe dzięki poczuciu bezpieczeństwa, jakie dawała mi miłość mojej rodziny i jej nieustannemu wsparciu. Nie miałem pojęcia, że któregoś dnia sam odrzucę tę bezcenną pomoc.
To niesamowite, jak ten chłopak radzi sobie z jedzeniem.
Żeby tylko z jedzeniem. On robi wszystko, o czym lekarze mówili, że nigdy nie będzie w stanie. To jak bawi się z siostrą. Zobacz, czy to nie jest wspaniałe?
Nie wolno nie doceniać tego, co Bóg może uczynić w czyimś życiu.
Zjadłeś już, Johnny? Poczekaj, zaraz cię zdejmę.
Pomogę ci posprzątać ze stołu.
Jak skończymy, pokażę ci, jak posługuje się ołówkiem.
Johnny?
Tak! Uczę go pisać litery, żeby mógł pójść do szkoły.
Moja babcia była chrześcijanką i co niedzielę chodziła do kościoła, natomiast rodzice byli niewierzący. Kiedy miałem 4 lata, któregoś dnia przyszedł do nas mój kuzyn, żeby pobawić się z moją 8-letnią wówczas siostrą. W tym czasie mama pojechała ze mną do dentysty. Wracając, nie mogliśmy nawet wjechać na naszą ulicę, bo cała była zablokowana przez wozy policyjne. Przed naszym domem stał helikopter.
Nie podoba mi się to, Johnny. Co tu się dzieje?
Proszę się odsunąć.
Ale ja tu mieszkam. Co się dzieje?
Bardzo mi przykro, proszę pani, ale nie może pani wejść. Wydarzył się wypadek.
John! Co się stało?
Becky wpadła pod samochód.
Co? Nie. Jak to się stało?
Bawili się w domu z Joe, a potem chciała pójść do koleżanki po drugiej stronie ulicy, żeby jej coś powiedzieć. I nagle znikąd wyskoczył samochód. Pędził jak szalony prosto na nią. Facet musiał być pijany, bo uciekł. Nawet się nie zatrzymał.
Chcę ją zobaczyć.
Jest w helikopterze. Zabierają ją do szpitala.
Chcę lecieć razem z nią.
Ten gość, który przejechał moją siostrę, został później złapany. Rzeczywiście miał we krwi sporo alkoholu, więc poszedł siedzieć. Siostra była w szpitalu przez tydzień. Rodzice nie odstępowali od jej łóżka, a mną w tym czasie zajmowała się babcia.
Co z nią?
Bez zmian. Nadal jest w śpiączce.
Położyłam Johniego do łóżka.
To dobrze.
Peggy, zaprosiłam tu mojego pastora. Chciałam, żeby pomodlił się z nami. Nie masz nic przeciwko temu?
Nie, skąd?
Pastorze, to jest moja córka, Peggy Hudson.
Pani Hudson, chciałbym, żeby pani wiedziała, że cały nasz kościół modli się za pani rodzinę i waszą córeczkę.
Chcę, żeby żyła. Ona musi żyć.
Wiem. I Bóg to też rozumie.
Dlaczego nam się to przytrafiło? Dlaczego?
Nie umiem na to odpowiedzieć. Ale wiem, że Bóg bardzo kocha ciebie i całą twoją rodzinę. On dobrze wie, co czujesz, bo sam wydał na śmierć swojego jedynego syna, który umarł na krzyżu za każdego z nas.
To, co się stało, to tragedia. Ale Bóg, jakkolwiek by się nie skończyła, wyprowadzi z niej coś dobrego. On nie dopuszcza, by zdarzyło się cokolwiek, co nie służy wypełnieniu Jego planu względem nas. A ten plan zawsze ma na uwadze nasze dobro.
Ciężko mi to teraz zrozumieć.
Ciężko było też Jezusowi wisieć na krzyżu i cierpieć za cały świat, ale Jego śmierć przyniosła nam przebaczenie. To miłość pozwoliła Mu wytrwać.
Niech mi ksiądz pomoże. Ja nie mam już siły.
Pomódlmy się razem. Bóg cię tak nie zostawi.
Tego dnia mama przyjęła Jezusa jako swojego Zbawiciela. I była to decyzja, która silnie wpłynęła na moje dalsze życie. Jednak moja siostra tydzień później umarła.
Dlaczego? Tak chciałam, żeby żyła.
Jest teraz z Panem, kochanie.
Dlaczego Bóg nie odpowiedział na moje modlitwy? Dlaczego?
Musisz mu ufać. Niezależnie od wszystkiego. Jego drogi nie są naszymi drogami.
Takie małe dziecko. To nie jest w porządku. Że jakiś pijak mógł zabrać jej życie tak po prostu.
Masz rację, to nie jest w porządku.
Moja mała dziewczynka. Moja maleńka. Wszystko bym dała, żeby znowu usłyszeć jej śmiech.
Usłyszysz, Peggy. Usłyszysz, Bóg nam to obiecał. Jezus powiedział, ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. A kto żyje i wierzy we mnie, nigdy nie umrze.
Miałem 4 lata, kiedy umarła moja siostra. Pastor miał rację. Z tej tragedii urodziło się coś wartościowego. Od tego czasu mama regularnie zabierała mnie do kościoła.
Halo?
Mama? Jesteś pierwszą osobą, która się o tym dowie. Johnny modlił się dzisiaj o przyjęcie zbawienia.
W wieku 4 lat? Myślisz, że on cokolwiek z tego zrozumie?
Ja długo z nim o tym rozmawiałam, zadawałam mu mnóstwo pytań i na wszystkie umiał odpowiedzieć.
To niesamowite.
Bóg uczynił go kimś wyjątkowym, mamo.
A w takim razie Johnny należy teraz do Boga, a on pomoże mu się właściwie rozwinąć.
Dzisiaj wiem, że tak naprawdę nie byłem zbawiony, ale od tamtego czasu uważałem, że jestem. Poruszałem się na elektrycznym wózku inwalidzkim, a do szkoły dojeżdżałem szkolnym autobusem wyposażonym w windę. Nauczyciele, począwszy od przedszkola, traktowali mnie tak samo jak inne dzieci. Lata mijały i zdałem do gimnazjum.
Jak minął dzień, Johnny?
Świetnie, zapisałem się do kółka teatralnego i dostałem rolę.
Wspaniale. Bóg stworzył cię kimś wyjątkowym, Johnny. Pamiętaj o tym. On nie stworzył nawet dwóch takich samych ludzi. Jest na to zbyt kreatywny.
Tak, wiem.
I przygotował dla ciebie w życiu coś wyjątkowego. Coś tylko dla ciebie.
Już mi to mówiłaś, mamo.
A to co?
Co?
No, ta kaseta.
No, dostałem od kolegi jakaś muzyka.
Mam nadzieję, że to nie ten straszny rok. Ja nie chcę, żebyś tego słuchał.
Żeby być dobrym aktorem, muszę poznać różne rzeczy, mamo. Nawet te złe.
To nieprawda.
Oj.
Bóg chce, aby jego ludzie byli inni. Wcale nie muszą upodabniać się do tego świata.
Ja już jestem inny, mamo. Zapomniałaś?
Nie, Johnny. Nie inny, tylko wyjątkowy, Johnny.
W każdym razie to tylko kaseta, którą przesłucham i oddam, więc nie wiem, o co ten hałas.
Wyjątkowy.
Hej, mamo, czemu mi to wyłączasz?
Mówiłam ci, że nie chcę, żebyś tego słuchał.
Oddaj mi ją.
Dostaniesz ją jutro, jak będziesz wychodził do szkoły.
To moja kaseta!
Nic mnie to nie obchodzi. W tym domu nie będziesz tego słuchał.
Ty nic nie rozumiesz!
Johnny, nie można iść przez błoto i się nie umazać.
Nienawidzę cię, nienawidzę!
Trudno, możesz mnie nienawidzić, ale ja jestem twoją matką i nie zgadzam się, żebyś puszczał to paskudztwo w tym domu. Koniec!
W moim sercu zaczęło narastać coś niedobrego, coś mrocznego i ponurego, co zaczęło zabarwiać cały mój świat.
Skończ śniadanie, Johnny, zaraz wychodzimy do kościoła.
Dopiero zacząłem.
Musimy wyjść za 15 minut.
Wiem, nie musisz mnie poganiać.
Uważaj, jak zwracasz się do matki.
Normalnie. I żebyśmy mieli jasność. Jak tylko skończę 18 lat, przestaję chodzić do kościoła.
Johnny!
Zostaw mnie w spokoju!
Co z nim zrobić? Ostatnio nie da się z nim wytrzymać.
Przejdzie mu, to trudny wiek.
Kiedyś, kiedyś był taki kochany, a teraz strach się odezwać, tylko warczy na wszystkich. Skąd mu się to wzięło?
No właśnie stąd dojrzewanie. Wyrośnie z tego, nie ma się co przejmować.
W tym okresie prawie nie rozmawiałem z rodzicami. Co oni mogli wiedzieć o moich problemach? Byłem rozżalony i wściekły, wszystko mnie drażniło. Dużo czasu spędzałem z kolegami ze szkoły, z którymi niewiele miałem wspólnego, poza buntowniczym nastawieniem do całego świata.
No dawaj, Brad, ciągniesz tak, że nic nie ubyło.
Lepiej pomyśl, jak to działa na twoje płuca, Willy.
Może i działa, ale porządny odlot wymaga poświęceń, a mówię ci, jest tego wart. No już, niuchaj, oprzyj się na łokciach.
Łatwo ci mówić, ja nie mam łokci.
<laughs> Mówiłem do Brada, Johnny, ale podoba mi się twoje podejście. Niezły z ciebie zgrywus.
Zatańczyć nie zatańczę, ale jakiś żarcik, proszę bardzo.
Stary, jesteś pewien, że nie wziąłeś działki?
<laughs> Jasne, ja mam odlot bez prochów, stały i naturalny. Nigdy nie brałem narkotyków, ale przebywanie z kolegami, którzy brali, nie pozostawało bez wpływu na moje zachowanie. Aż do 8 klasy miałem idealną frekwencję i dobre oceny, mimo że nauczyciele nie stosowali do mnie żadnej taryfy ulgowej i byłem traktowany jak każdy inny, ale później wszystko zaczęło się zmieniać.
Johnny, co się stało z twoimi ocenami?
<laughs> O co ci chodzi?
Dobrze wiesz, o co mi chodzi. Dwuje i truje. Co to ma być? No przecież stać cię na więcej.
Może i stać, ale mi nie zależy.
Za dużo włóczysz się z kolegami. Dosyć tego. Po lekcjach do domu i do nauki.
A co za różnica, że będę miał piątki i czwórki. I tak nie pójdę do koledżu, więc kogo to obchodzi?
Twojego ojca i mnie. I lepiej, żeby ciebie też zaczęło obchodzić, bo inaczej możesz zapomnieć i o kolegach, i o kółku teatralnym. Widocznie za dużo czasu ci to zabiera.
To jest moje życie i ty nie będziesz nim rządzić.
Tak? To ty nie będziesz szwendał się z chuliganami, którzy łamią prawo, słuchał tego wstrętnego roka i nie wiadomo co jeszcze.
Będę robił, co będę chciał. Mam już dość robienia tego, czego inni ode mnie oczekują.
Johnny, licz się ze słowami.
A niby dlaczego? Nie będę robił tego, co mi każesz, a jak mi nie dasz spokoju, to cię zabiję. Najpierw ciebie, a potem siebie. Gotując się ze złości, zamknąłem się w moim pokoju i przez cały wieczór nie rozmawiałem z rodzicami. Ograniczenia narzucane przez mamę były czymś koszmarnym, bo jeszcze pogłębiały moje poczucie bezradności wynikające z kalectwa. To było nie do zniesienia. A ja tak bardzo chciałem kierować własnym życiem. Po północy zdałem sobie sprawę, że w mojej sytuacji nie mógłbym spełnić swoich gróźb. Postanowiłem więc uciec z domu. Po cichu wymknąłem się i pojechałem na wózku ulicą w dół do domu mojego najlepszego kolegi.
Willy! Hej, Willy!
Johnny, co ty tu robisz?
Mogę wejść?
Coś ty o tej porze? Gadaj, o co ci chodzi, tylko cicho, bo mama śpi. No co jest?
Uciekłem z domu.
Żartuję. A co się stało?
Matka znowu się czepia. Nic jej nie pasuje. Moje oceny, moi kumple, moja muzyka. Wściekłem się tak, że gdybym mógł, to bym ją chyba zabił.
No wiesz, dopóki mieszkasz w domu, nic na to nie poradzisz.
No dlatego uciekłem. Mógłbym zostać u ciebie?
U mnie? Odbiło ci? A kto się będzie tobą zajmował?
A co kto? Sam się sobą zajmuje.
Stary, nie wciskaj mi takich rzeczy. Sam to ty sobie możesz pogadać, a poza tym trzeba ci pomagać we wszystkim.
Willy!
Fajny z ciebie kumpel, ale ja nie zamierzam być twoją niańką.
Co?
Nie wchodzi w grę, żebyś mógł tutaj mieszkać. Dobra, stary, jest późno, zbieraj się, bo mama się wścieknie. Znajdź sobie inne miejsce.
Ale ponieważ żadne inne miejsce nie przychodziło mi do głowy, wróciłem do domu. Musiałem jakoś ścierpieć despotyzm rodziców do czasu, aż skończę 18 lat. Po tym zdarzeniu mój przyjaciel zaczął mnie unikać. Kilka miesięcy później rzeczywistość zatrzęsła moim samozadowoleniem i pewnością siebie.
Jeszcze kawy, kochanie?
Czytałaś ten artykuł o tym, jak jacyś smarkacze zatłukli chłopaka? Po prostu zatłukli, na śmierć.
Nie, to straszne.
Jeden tu mieszkał na naszej ulicy.
Tak? A kto to był, tato?
Jakiś Willy.
Willy?
Znasz go?
Tak. A co się z nim stało?
Siedzi w areszcie, oskarżony o morderstwo.
Nie, nie chce mi się wierzyć. Przez głowę przelatywały mi różne scenariusze. Po pierwsze, to ja mogłem być tym chłopakiem, który został pobity i zamordowany. Po drugie, mogłem być po przeciwnej stronie z Williem i teraz razem z nim odpowiadać za morderstwo. Nagle świat moich rodziców wydał mi się o wiele bardziej bezpieczny i normalny. Uspokoiłem się trochę, znów regularnie chodziłem do szkoły i do kościoła. Lata mijały.
Co dobrego, Johnny?
Nic specjalnego, jak zwykle, babciu.
Jak ten czas leci. To nie do wiary, że za parę dni skończysz 18 lat. Wielki dzień.
Dzięki, że mi przypomniałaś. Od razu lepiej się czuję. Nie mogę się już doczekać. W końcu będę mógł robić, co będę chciał.
<laughs> Musisz się jeszcze dużo nauczyć, mój chłopcze. Nigdy nie będzie tak, że będziesz mógł robić, co będziesz chciał. W życiu nigdy tak nie jest.
A gdyby było, to marnie byś skończył.
Ale przynajmniej będę mógł słuchać muzyki, jakiej mi się podoba i nie będę musiał chodzić do kościoła, jak mi się nie będzie chciało.
Chodzenie do kościoła jest takie okropne?
No, ostatnio nawet zaczęło mi się podobać. Poznałem paru fajnych ludzi w grupie młodzieżowej.
No widzisz, bo tak naprawdę można iść z Panem i mieć w życiu więcej uciechy niż ci, którzy go nie znają.
To się jeszcze zobaczy. Przyjdziesz na moje urodziny?
No wiesz, a mogłabym nie?
Moje przyjęcie urodzinowe było w sobotę, a w niedzielę poszedłem do kościoła. Zaczynał się właśnie tydzień ewangelizacyjny, więc codziennie chodziłem na spotkania. Za każdym razem ktoś opowiadał o tym, jak został zbawiony. Dotychczas wydawało mi się, że tę sprawę od dawna mam <laughs> załatwioną, ale słuchając kaznodziei w środę wieczorem, poczułem lekki niepokój.
Podstępne jest serce bardziej niż wszystko inne i zepsute, któż może je poznać? A jednak, moi drodzy, w księdze Ezechiela, rozdział 36, wiersz 26, Bóg złożył nam obietnicę. I dam wam serce nowe i ducha nowego dam do waszego wnętrza i usunę z waszego ciała serce kamienne, a dam wam serce mięsiste. W jaki sposób Bóg chce to osiągnąć? Poprzez nowe narodzenie. Jezus powiedział, jeśli się człowiek nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Jeśli zawierzysz oczyszczającej krwi Jezusa Chrystusa, który umarł za ciebie, Bóg da ci swojego ducha i nowe serce, takie, które będzie szukało Jego woli, a nie swojej własnej.
Słuchając tego, uświadomiłem sobie, że tak naprawdę nigdy nie przyjąłem Jezusa jako Zbawiciela. Łudziłem się tylko, że jestem zbawiony za sprawą modlitwy, którą zmówiłem mając 4 lata. Jezu, zawsze wiedziałem, że Ty jesteś drogą, prawdą i życiem. Teraz wiem, że jestem grzesznikiem i potrzebuję Twojego przebaczenia. Przepraszam Cię za ten mój bunt. Chcę iść za Tobą całym moim sercem. Wiem, że Ty umarłeś za mnie. Chcę więc teraz żyć dla Ciebie. Daj mi nowe serce, tak żebym mógł iść za Tobą i czynić Twoją wolę. Dziękuję, Panie. Amen.
Jestem wzruszony twoją modlitwą, Johnny.
Zawsze, zawsze wydawało mi się, że jestem zbawiony, ale dzisiaj Bóg mi pokazał, że jest inaczej. Jak miałem 4 lata, modliłem się o zbawienie, bo chciałem iść do nieba, ale dzisiaj uświadomiłem sobie, że jestem grzeszny, że potrzebna mi skrucha i przebaczenie. Wtedy nie miałem o tym pojęcia.
Bóg jest cierpliwy, potrafi czekać.
Aha, a ja strasznie żałuję, że czekałem tak długo. Czuję się teraz... To niesamowite. Chciałbym, żeby to trwało wiecznie i chciałbym już zawsze mu służyć. Nie od razu powiedziałem rodzinie o mojej decyzji. Było mi trochę wstyd, bo zawsze twierdziłem, że jestem zbawiony. Ale 2 dni później nie mogłem się powstrzymać.
A coś ty dzisiaj taki szczęśliwy, Johnny, coś się stało?
Tak. Przedwczoraj po spotkaniu przyjąłem Jezusa, mamo.
Naprawdę?
Mhm.
Ach, Johnny, to cudownie.
Nie chciałem nic mówić, bo wszyscy myśleliście, że już jestem zbawiony. Ja też tak myślałem, ale teraz wiem, że tamta modlitwa z prawdziwym zawierzeniem Jezusowi nie miała nic wspólnego.
Nie masz pojęcia, jak ja się cieszę.
A ja nie miałem pojęcia, że można być takim szczęśliwym. Zacząłem udzielać się w moim kościele, zajmując się głównie młodzieżą. Ta praca umocniła mnie w przekonaniu, że chciałbym przez całą resztę życia głosić Ewangelię. Mimo że wyjazd na studia w mojej sytuacji wydawał się czymś nierealnym, złożyłem papiery do koledżu biblijnego położonego najbliżej domu. Kiedy przyszła odpowiedź, nie mogłem uwierzyć w jej treść. Słuchajcie, słuchajcie, to niesamowite! Przyjęli mnie do Northeast!
Naprawdę?
To wspaniale, synu.
Słuchajcie, specjalnie dla mnie poszerzą drzwi i zbudują podjazdy, żebym mógł się swobodnie poruszać po budynkach.
To nadzwyczajne. Pomyślałabyś?
Bóg otwiera przed tobą drzwi, Johnny.
Bóg jest niesamowity. Teraz sobie myślę, że może ja specjalnie taki się urodziłem, żeby inni mogli zobaczyć, jaki On jest potężny, że On specjalnie tak to zaplanował. 3 lata później, wiosną 2000 roku otrzymałem dyplom ukończenia studiów teologicznych ze specjalizacją duszpasterską. Pracuję wśród młodzieży i dorosłych. Głoszę Ewangelię w kościołach i na rogach ulic. A co z tobą, przyjacielu? Czy używasz tego, co dał ci Bóg, by rozwijać Jego królestwo i przynosić ludziom wolność?